Hej, cześć, siemanko, zrobimy sobie kolejne podejście, yy, ponieważ no dalej poluję tutaj na tą, na tą, bo idealnie bym tutaj dopełniła ekwipunek, tak samo ta. Spróbujmy inaczej. O, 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 no nie, nie, było blisko, ale nie. No ta też jest ok, tej jeszcze nie mamy, ale to nie jest na mojej wishliście. Ta też by była fajna, o, ta. No i znowu, no. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze trochę. A bo ona jest holo, to ona byłaby zajebista. Otworzymy sobie jeszcze. O, o, o. Udało się. To jest ta, którą chciałam, ale... Uuu. Bardzo fajna, bardzo fajna. Ale ja bym jeszcze polowała na tą, konkretnie tutaj. No ta, ta też nie jest najgorsza, no ale wiadomo, zawsze mogłoby być lepiej. Aż mi się zacięło normalnie. O, może, może? O, brokatowa. Zajebiście. Kiedyś właśnie jak były brokatowe karteczki, to brokatowe były najbardziej O P ze wszystkich, jakie się dało. O, znowu, znowu holo. Holo też były fajne. Ech. Średnia, średnia, ale tak, żeby dopełnić ten, żeby zrobić taką jedną fajną, dużą z kilku, to zajebiste. No, tak, to, to, to nie, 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 nie. Tu już <laughs> dziękujemy, bo za, za, za dużo, nie będę miała co z tym robić zaraz. Eee, no nie, tą też już mamy, także lecimy sobie dalej. Musimy sobie dopełnić właśnie ekwipunek w konkretnie te, które pokazywałam, bo e, mamy te dwie, ale ta też by była super. No ta mi się akurat bardzo nie podoba. Prawie, prawie. No nie. No trzeci raz ten, to to by z... mało prawdopodobne by to było.
Ale nie jest najgorzej, tylko że też właśnie... Ale holo. No, no to zajebiście. Aż mi się tu coś pozacinało. No, X D. Dokładnie, tu jest po prostu X D, to jest jedyny komentarz do tego. No i znowu, i znowu. O, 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 o. No, do trzech razy sztuka. Pięknie. Ta, ta też jest z tych tutaj, które pokazałam, to ta mi się najbardziej podoba i ewentualnie ta czerwona. Ale fajnie, że się udało, ale ok- te okulary by dopełniły. Bo tego wąsa już w sumie mam, ale no kolejny raz, niestety. Tu, tu mogła być brokatowa, ale mamy taką zwyczajną. Nie jest, nie jest za fajna, nie ukrywam. Nie za bardzo mi się podoba. O, ta, ta mi się bardzo podoba, jeszcze jest holo. Ale chyba też już ją mieliśmy, ale fajnie, że, że jest holo i że też, yy, no dopełni mi, nie ukrywam, no bo właśnie potrzebuję takich kolorowych przeważnie, bo <laughs> nie mam. O, ta też jest holo, zajebiście. No nie, to, to, to dziękujemy, dziękujemy. Let's go. Uh, no taka zwyczajna. Jest okej. Jest okej. I zrobimy sobie, na, nachuchamy, nachuchamy tutaj na myszkę i spróbujemy ostatni raz, co tutaj będziemy mieć. A było blisko, ale brokatowa, to, to jest... <laughs> Ale ładne kolory ma strasznie. Bardzo ładne. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję.